Nagość w masażu Lomi Lomi. Kochani, jak wiemy, masaż Lomi Lomi pochodzi z Hawajów i też tam jest znacznie cieplej niż na przykład w Polsce. Wiemy też doskonale o tym, a może nie wszyscy wiedzą doskonale o tym, że w zasadzie ten masaż był wykonywany nago i niepotrzebna była do wykonywania tego masażu żadna chusta, która okrywała ciało. Chociażby z tego względu, że Hawajczycy nie mieli kłopotu z nagością, a nie mieli kłopotu z nagością, ponieważ tu kultura hawajska była zupełnie inna niż nasza. Dlatego też nagość dla Hawajczyków nie stanowiła żadnego problemu. Wiemy też doskonale, że masaż Lomi Lomi, który jest nauczany w Polsce, a także w Europie, nauczany jest w wersji z chustą. Ja powiem szczerze, że miałem kiedyś taki kłopot, bo pamiętam, że na jednym z kursów, w zasadzie na pierwszym moim kursie masażu Lomi Lomi, kiedy położyłem się nago na stole, oczywiście byłem okryty chustą, to naturalną dla mnie rzeczą było to, że w pewnych momentach, kiedy kursanci poruszali moimi nogami na lewo i prawo, zerkałem, czy czasem spod tej chusty mi coś nie wypada. Wtedy jeszcze byłem na zupełnie innym etapie, ponieważ, no nie wiem, czułem, że niekoniecznie chcę się pokazywać cały nagi i niekoniecznie chciałbym, żeby moje całe nagie ciało było na wierzchu. W związku z czym był to dla mnie problem wtedy. Natomiast teraz już zupełnie do tej nagości inaczej podchodzę. Ale też rozumiem doskonale klientów, którzy nigdy nie mieli okazji doświadczyć takiego masażu w nagości i też potrzebują tą nagość swoją zaakceptować i przyjąć. Chciałbym tu odpowiedzieć na pytanie, po co kładziemy się nago, nawet pod chustą, na masażu Lomi Lomi. Kładziemy się nago po to, żebyśmy mogli doświadczyć, jak się czujemy nago na tym stole. Masaż hawajski technicznie jest trudny do wykonania, nawet jak położymy się na stole do masażu w majtkach, ponieważ ruch główny przez całe ciało, czyli przez plecy, pośladek i przez nogę, może powodować, że masażysta będzie zsuwał majtki, w związku z czym my będziemy się czuli niezbyt komfortowo, gorzej niż leżąc nago. I leżąc nago na tym stole możemy przede wszystkim ukochać swoje ciało, pokazać swoje ciało światu, zobaczyć, że w tej nagości nie ma nic złego, Że ta nagość jest przez nas objęta, że ta nagość jest przez nas ukochana, że nasze ciało jest przyjęte takie, jakie jest w danym momencie. I po co to jest? To jest po to, żebyśmy mogli zmienić swoje nastawienie do nagości, żebyśmy mogli się przyjąć w takiej formie, w jakiej jesteśmy, ze swoim ciałem, ukochać to ciało i powiedzieć: okej, ja jestem nago i nieważne jest to, że na przykład mam coś za duże lub za chude lub gdzieś mi coś zwisa. Po prostu ciało, mówię do ciebie, kocham cię i obejmuję cię z tym, z czym jesteś. I dopiero wtedy, kiedy ja jestem w stanie doświadczyć tej nagości, to wtedy moje ciało odpowiada i się zmienia. Ja się zmieniam i zmienia się też moje ciało przy okazji. Dla mnie osobiście w ogóle wykonywanie masażu Lomi Lomi z chustą jest pewnego rodzaju trudnością i myślę, że też trudnością dla wielu masażystów. Pomimo tego, że mam dość spore doświadczenie z masażem Lomi Lomi, to jednak cały czas operowanie chustą w trakcie masażu wybija mnie z rytmu. Na szczęście mam takich klientów, dla których nagość nie jest kłopotem i coraz częściej po prostu klienci kładą się na stole do masażu nago, dlatego że widzą, że ten masaż płynie zupełnie inaczej, że moje ruchy są właśnie w pewnego rodzaju tańcu, który się nie kończy, który nie jest przerywany przestawianiem chusty na lewo i prawo, tylko ten taniec trwa. I w zasadzie klienci, którzy leżą na takim stole nago, mogą przyjąć swoje ciało w całości, czyli tak, jak to robili Hawajczycy. Kiedy leżę na tym stole nago, to wtedy zaczyna się dokonywać transformacja związana chociażby z tym, że ja wcześniej tego ciała nie akceptowałem do końca, że być może ja byłem osadzony w jakimś schemacie seksualnym i miałem obawy związane z tym, że ktoś może mnie wykorzystać w trakcie tego masażu, albo co on sobie pomyśli o mnie, jak ja leżę taka naga. Wtedy zmienia się nasze nastawienie też przede wszystkim do seksualności i jesteśmy w stanie zobaczyć, że tu nie chodzi o żadne pożądanie, o żadną erotykę, że tu chodzi tak naprawdę o ukochanie. Po prostu o ukochanie, o objęcie. Życzę Wam, żebyście mieli takich klientów, którzy z pełną świadomością i z pełną odpowiedzialnością i z pełnym zaufaniem położą się na Waszym stole do masażu, a Wy jako masażyści będziecie mogli płynąć w tym masażu i Wtedy ten masaż ma zupełnie inny wymiar. Jeśli spodobał Wam się ten film, to proszę dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie obejrzeć więcej filmów na moim kanale, to zasubskrybujcie go. A jeśli chcielibyście zobaczyć, czym się dokładnie zajmuję na co dzień, to zapraszam Was na moją stronę internetową pod adresem piotrblue.pl i do następnego.